Witam wszystkich serdecznie. Dzisiejszy odcinek przygotowany dla Państwa 13 tysięcy 4 zł. Takie jak słońce, czarny kot i szczęścia za 2 złote. Wygrany dzisiaj filmik blok 500 przez 360 pudełko czekoladek i szafiry rubiny szmaragdy. Weźmiemy sobie drugą zdrapkę złotówkę. Mamy psa, pingwina, małpę i słonika, czyli pierwsza wygrana jest. I mamy złotówkę. Ok, weźmiemy sobie drugiego lotka, czyli pierwsza zdrapka jest wygrana. Teraz mamy żyrafę, psa, małpę i wiewiórkę, czyli ta zdrapka jest przegrana. Czarny kot. A mamy tak, 13 tysięcy, 2 złote, 2 złote, 7, 2 złote i 10 zł. Tu mamy 2 złote. Ok, to weźmy sobie drzewko szczęścia. My mamy motyla, słońce, ptaka i pszczółkę. Ta zdrapka jest przegrana. Rok wakacji. Wygrywające liczby to 23 i 19. A my mamy 28. Rok wakacji 26, 15, 14 i 22. Czyli ta zdrapka jest przegrana. Ok. Pensja za 2 złote. Wygrywające liczby to 29 i 34. A my mamy tak. 35, 31, 1, pensja 14 i 30. Czyli ta zdrapka jest przegrana. Ok, weźmiemy sobie teraz szczęśliwe linie za 3 złote. Mamy tak, księżyc, biedronka, Biedronka, serce, słoń, złoto, jabłko, winogron, cytryna. Chyba cytryny nie mamy. Plik, pik, wiśnie, klucz, arbuz, krab i korona, trefl i diament. Tu mieliśmy jeszcze winogron. Banan i sakwa. Tu mieliśmy jeszcze księżyc. Gwiazdka i truskawka. Kwiatek i kości. Czyli ta zdrapka chyba jest pusta. Raczej tak. Teraz Wingo za 3 zł. Plansza numer 1, czyli mamy O74, W10, G60, O65 i 19, N32, O73, N40, I 17, O67, G46, W8, G53, G50, N41, W1 i 22 i 28, czyli stop. Chyba nic nie ma tutaj. Plansza numer 2 mamy W4, G56, O61, G46, G51, G60, N39, N35 i 24, O69, W8, G47, mamy chyba linię, N39, W9, miał być 0,62 i 28, O71, N42 i 21 i stop. Sprawdźmy sobie bonusa. Mamy win, go i tu mamy, zaraz sprawdzimy sobie. Tu mamy chyba 6 zł. Tu chyba 6 zł jest, bo tu miałam jedną linię i tutaj win go, czyli to będzie 6 zł. Dobra, ta zdrapka jest wygrana. Weźmiemy sobie teraz 500 przez 365 dni. Wygrywające liczby to 26, 30, 15, 33. A my mamy tak, 33, czyli coś mamy, 9, 13, 4, 34, 29, 1, 31, 365 dni i 3. Czyli tu mamy 5 zł.
W tej zdrapce mamy 5 zł. Ok, teraz weźmiemy sobie pudełko czekoladek. Mamy precla, nugat, mleczna i kokos, piernik, muszla, kakao, muszla, mięta, piernik, migdał, kokos, precel, migdał, mięta, serce, mleczna i serce. Czyli ta zdrapka jest przegrana. Na 100% jest przegrana. Ok, weźmiemy sobie szafiry, rubiny i szmaragdy. Gra numer 1. A my mamy tak. Perła, podkowa, dzwonek i worek. Gra numer 2, my mamy 4 i 2. Tu musimy znaleźć 7. Tu mamy 3 i 6, 5 i 5. Czyli tutaj nic nie mamy. W symbolach mamy tak. Lustro i korona. A my mamy tak. Plik, trofeum, rubin, perfuma, szminka i świnka. Zobaczymy, co w bonusie mamy. Tu mamy portfel. Gra numer 4. Musimy znaleźć trzy takie same kwoty. Mamy 400 tysięcy, 200, 50, 25, 25 i 40 tysięcy. Czyli ta zdrapka jest przegrana. Ok, więc podsumujmy sobie ten odcinek. Tu są zdrapki przegrane, tu wygrane. Wygraliśmy 14 zł, przegranych było za 24 zł. Zapraszam wszystkich serdecznie do subskrybowania kanału, komentowania, łapki w górę. Dziękuję wszystkim za udział w konkursie. Oczywiście gratuluję wszystkim zwycięstwom i oczywiście zapraszam do następnego konkursu. Na razie, cześć.